Ludzie też pytali, ludzie są ciekawi na przykład twojej opinii na temat, nie wiem, kamerzysty. To mam w komentarzach akurat.
No.
Co myślisz?
No uważam, że od... strasznie. W ogóle my, my z kamerzystą i z Kruszwilem nagrywaliśmy kiedyś filmy, nie?
No tak.
Parę zrobiliśmy rzeczy, ale to było jeszcze...
Czekaj, co wy robiliście? Przypomnij mi tylko.
My robiliśmy taką akcję, w której schowaliśmy telefon, wszedł film, ludzie tego filmu, ludzie tego telefonu szukali, później był następny film, kto znalazł go, wygrał go.
A było coś takiego, no.
I to też było takie shady trochę, bo właśnie kamerzysta chciał mnie przekonać, żeby to ustawić.
Okej, że ktoś znajduje, że jakiś kolega.
A ja powiedziałem, że nie ma ch**a, nie? I że robimy to normalnie.
O Jezu. To ja słyszałem historię o...
Ale oni, ale oni wtedy jeszcze byli tacy w miarę git.
S...
Oni naprawdę wtedy jeszcze nie robili tak, post, tak pojebanych rzeczy, takich, wiesz, które są moralnie takie strasznie złe. Nie robili tego. Wtedy robili takie śmieszne rzeczy. Bardziej ten Kruszwil był takim testerem wody. To było jeszcze nawet zabawne.
Tak.
Było to wszystko jeszcze w porządku. Ty też wtedy z nimi nagrywałeś.
Tak, tak.
Wtedy jeszcze ludzie się z nimi w miarę trzymali. To było zaraz przed tym, jak był w mniej więcej i w tych już y, innych rzeczach, które tam już zaczynały być te shady, wszystkie takie tematy, nie? I ja z, nim, z nimi wtedy faktycznie nagrałem, nie? Z punktu widzenia takiego biznesowego to było git, a później no to już to szło w takim mega złym kierunku i, i to już się, to już na to się źle patrzyło. Wiesz, jak ja najbardziej sobie przypominam ten film z bananami. To był dla mnie tak popierdolony film, w którym yy, kamerzysta, on śmieje się z tych ludzi, którzy zbierają te banany, ale on, ale on nie śmieje się, on, on nie śmieje się, wiesz, tak jakby, że robią śmieszną rzecz, tylko on śmieje się z nich, że oni się na to zgodzili, że są takimi debilami.
Który? A było, o Jezu, ale to było tak grube. Że to są zwierzęta z... Tak.
W sensie, ja nie uważam, że są, ale on swoim śmiechem, było czuć w jego śmiechu, że on tak myśli.
Po, pogardę do tych ludzi. Po...
Oczywiście, to było dla mnie tak stary niszczące.
To było tak złe.
Albo co temu ziomeczkowi, temu niskorosłemu robili, jak go przebrali z tego smerfa. Z jednej strony masz takie, że trochę cię to bawi, a z drugiej strony wiesz, że nie powinno, nie?
Stary, tam było wie...
Czujesz się źle z tym strasznie.
Tam jakieś dziewięciolatki biegały, jakieś urodziny, tam w ogóle momentami tam był gruby, naprawdę gruby młyn.
Tam był pato taki stream, że to jest chłopie koniec świata. No i uważam, że, że Wawrzyn jak... Nie, nie wiem, czy można mówić jego nazwisko? Można chyba, nie?
No, u mnie mówiliśmy i tak.
No, uważam, że odjebał strasznie, no. Nagrabił sobie. Nagrabił sobie. Szkoda, że trochę bardziej się to nie odbiło. Sorry. Że trochę więcej na tym nie stracił. Uważam, że osoby, które nieraz straciły więcej na różnych dramach, a nie zasługiwały na to, żeby na tyle stracić, to uważam, że kamerzysta dużo bardziej zasłużył, a mniej, mniej na tym stracił.
Mhm.
Jakby, jakbyśmy mieli tak, takim być sądem, to on powinien dużo więcej, powiedzmy, oberwać e, za to, co zrobił tam z tymi...
No tak.
Jakby nawet połowa z tych rzeczy miała e, być prawdziwa, a zwykle tak jest w życiu, że prawda leży po środku, to i tak...
No, odjebał. W sensie ja też nie jestem święty, bo też z nim nagrywałem, ale my możemy sobie tak pozaczepiać ziomeczka, no bo co, no. Też nie możemy go tak kompletnie kopać, bo z nim nagrywaliśmy, ale z drugiej strony, no, bał, trzeba to przyznać. Na przykład słyszałem, że na jakichś tam planach to chciał wino wynosić, jakieś sery, bo były drogie ustawione pod Kruszwila, że w ogóle tam, no przypał zawsze był z nim przy tych nagrywaniach, że zawsze ustawka, że zawsze, ale on miał taki content.
No. No.
A, jeszcze z takich fajnych aktualności.